Siemanko, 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 z tej strony Teinrix i w dzisiejszym odcinku z Pet Simulator 99 opowiem wam o najlepszym sposobie na zarabianie, jaki aktualnie istnieje. I przechodzę od razu do rzeczy, nie będę wam tu ściemniał. Do tego sposobu będzie nam potrzebny Instant Capsule Plant. Już wam pokazuję, jak to wygląda, zobaczcie tutaj, o, albo Instant Plant Capsule, nawet tak. Zobaczcie, on jest po 6,5 tysiąca, więc warto sobie iść do sklepu i go zakupić. Ale już wam pokazuję, jaki jest problem. Zobaczcie, jesteście na Trading Plaza i problemem tutaj jest to, że ten item jest tak rozchwytywany, tyle osób o tym sposobie już wie, że ciężko go kupić. Zobaczcie, Instant Plant Capsule sobie tutaj wpiszę i spróbuję się dostać na serwer, gdzie ona jest. I zobaczcie, co się będzie działo. Tutaj nie będę skipował, żebyście dokładnie widzieli. Daję, żeby mnie przeteleportowało na ten właśnie serwer i zobaczmy, cóż to tutaj będzie, cóż to tutaj się będzie działo. Zobaczcie. Chwileczkę, chwileczkę, tutaj czekamy jeszcze i zobaczcie, co teraz wyskoczy. Czy wyskoczy? O, właśnie. Item is no longer available here. Do you want to research? Yes, please. I szuka jeszcze raz. Jeżeli znajdzie, to będzie nas teleportowało na następny serwer, gdzie się pojawia, ale problem tutaj jest kolejny, że ładuje czasem szybko, a czasem bardzo, bardzo powoli. Zobaczcie. Więc ten sposób jest idealny, jest najlepszy, jaki może być. O, czy trafię? Nie, zobaczcie, zobaczcie, ledwo się pojawiłem i tutaj zobaczcie. Instant Plant Capsule 28 za 6,5 tysiąca poszło, nawet nie zdążyłem zobaczyć. Skoczymy jeszcze na jeden serwerek i to będzie ostatni serwerek, który wam pokażę. I zobaczcie, Instant, już tutaj wpisuję Instant, Instant, Insta, o. No, jest, pokazał się. I już wybieramy następny serwerek, czy uda się dołączyć? O, jest pełny, więc już się nie da dołączyć. Tam już tyle ludzi poleciało, że nie dam rady się dołączyć. Próbuję następny, też się nie da, więc jeszcze jeden. O, już wszystko wykupili, nie ma, o, jest następny. Dobra, teraz spróbujemy się dołączyć. Czy nas dołączy? Powinno. Tak, jak tutaj już się ten obrazek pojawia, to nas dołączy do serwera. Teraz tylko kwestia, jak szybko. Zobaczcie, powolutku się to ładuje. Tylko teraz ja mówię, że trzeba mieć szybki internet, ale nie wiem, czy szybki internet tutaj pomoże, czy tutaj jest raczej kwestia serwerów, że tak dużo osób chce się tutaj dostać, że on ma problem załadować te postacie, ale teraz zobaczcie, a nie zdążyłem, <laughs> haha, nie zdążyłem, wszystko kupili, 88 od razu kupili za 6350, znaczy ja i tak bym nie kupił, bo nie mam kasy, wszystko wydałem, zobaczcie, no ja mam już seteczkę, seteczkę, jest seteczka, także już wam pokazałem, jaki jest problem z tym, także wiecie, z czym trzeba się zmierzyć, no ale ja powiedzmy godzinę walczyłem, żeby tutaj się dostać. Jeżeli miałbym tutaj te pół miliona, No to bym chyba kupił to, co teraz tutaj mogłem kliknąć, bo bym tylko z shiftem kliknął na te itemki i od razu kup, więc może by się udało, bo to jest właśnie ten sposób, że musicie wejść tam, szybko kliknąć E, kliknąć na ten item z shiftem, żeby zaznaczyło wszystkie, no i warto, żebyście mieli już wystarczająco gotówki, żebyście dali radę to kupić. Dobra, jak mówiłem, ja walczyłem godzinę, żeby kupić te instant planty, jakieś tam też miałem chyba nazbierane, niedużo, ale coś tam chyba było. No a teraz sobie przetestujemy, czy ta godzina się opłacała. Także lecę, już pokazuję gdzie. Większość z was się pewnie już domyśla, że muszę lecieć. O, i tutaj jest bardzo fajna opcja, że jak sobie wybieracie Merchant, że możecie sobie na Flower Field od razu przeskoczyć, bo to jest to, co potrzebujemy. Flower Field 54. Także lecimy na Flower Field i tutaj standardowo, jak w poprzednim odcinku, jeżeli ktoś nie oglądał, zobaczcie sobie, tutaj możecie sobie kupić ładne nasionka, właśnie te mi są potrzebne. Więc właśnie tutaj ta sprawa, ważna sprawa, jeżeli chcecie z Instant Plantem iść, to musicie mieć też tyle nasionek i ja mam 125 i 100 Instant Plantów, więc idealnie. Teraz tylko tak, wejdziemy sobie i zobaczymy, ile ja tutaj będę miał kasy. O, jeszcze tutaj coś zdobędę. Fajnie. Zapiszę sobie, ile dokładnie mam kasy, żeby się nie pomylić. Zobaczcie, mam tutaj kupione, tutaj, tutaj, tutaj. No, kto oglądał ostatni odcinek, no to widział. Teraz zobaczmy, ile zarobię. Czy zarobię jakieś 300 tysięcy, tak jak mi się wydaje, tak jak powinienem moim zdaniem 300 tysięcy zarobić. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy i zniknęło, ale było około 280, tutaj miałem 4, tak, 300, równe 300, zobaczcie, 304 tysiaki. Dobra, ja już sobie postawię następne. Niech sobie tutaj rosną. Tutaj też, tutaj też, tutaj też i dobra, wszystkie. No i dobra, mam 304 tysiaki, jak widzicie, i teraz zobaczymy, jak działają te instant planty. Use Instaplant capsule, yes please. I zaznaczamy chyba, gdzie chcemy użyć tej kapsuły. Instantly glow seed, yes please. Dobra, mamy 304, więc ja teraz przelecę te wszystkie 100 kapsuł i zobaczymy, jak tutaj się kasiura zmieni.
No i mamy to. Mamy to, wszystkie 100 instant planty zrobione i zobaczcie, ile mam kasiury. 3 miliony 670. Miałem 304 tysiące, także 3 miliony 370 praktycznie zarobione na tych 100 plantach. A jak wiecie, albo nie wiecie, więc wam powiem, taki plant chodzi po powiedzmy 5,5 do 6,5 tysiąca. To jest najlepsza cena aktualnie, jaką można zdobyć. Znaczy nie najlepsza, czasem się pojawia nawet za 3 tysiaki, no ale jak widzieliście, jak to tak szybko znika, no to trudno kupić za te 3 tysiaki, ale jest taka opcja, także może traficie, może nie, polecam wszystkim. Także zobaczcie, policzmy 6 tysiaków średnio za każdy plant. Zobaczcie, 3 miliony 300. Jeżeli liczymy 6 tysiaków za jeden plant, to jest 600 tysięcy za 100 plantów. 100 plantów otworzyłem w jakieś 10-12 minut, także ponad 3 miliony, chociaż nie, no nie ponad 3 miliony, 2 miliony 700, o, 2 700, 2 800 możemy liczyć, bo tu było 370, 2 800 w 12 minut, 2 miliony 800 w 12 minut, czyli tym sposobem zarabiacie 14 milionów na godzinę. Tylko musicie załatwić sobie instant planty. 14 milionów na godzinę, więc wychodzi na to, że możecie sobie kupić huge'a już po pierwszej godzinie gry. A jeżeli nazbieracie sobie tych plantów, no multum, kupicie ich multum, to macie 336 milionów na dzień. 336 336 milionów. Idealny sposób. Wiadomo, trzeba się namęczyć, żeby te planty zdobyć, instant planty, ale sposób jest mega, polecam wszystkim, także zabierajcie się za kupowanie albo za dropienie tych instant plantów, bo naprawdę jest zarąbisty zarobek, trzeba z tego korzystać. I pamiętajcie, że nie musicie wszystkiego kupować na Trading Plaza, tutaj możecie kupić same diamond planty, bo tutaj co chwilę się pojawiają i są dużo tańsze niż na Trading Plazie, niż ludzie sprzedają, więc tutaj kupujcie sobie. Tutaj instant planty też czasem się pojawią, więc też można sobie tutaj kupić. Do tego jeszcze pojawiają się woreczki z nasionami, takie jak ten na przykład. I zobaczcie, czy mi się tutaj instant plant trafi. O, nie chciałem tego. Trafił się, widzicie? Trafił się, chwila, przewinęło mi się, ale jest. Więc otwieram sobie następne i więcej nie mam. Ale jeden instant plant się trafił, więc jestem do przodu. Także kupujcie te diamentowe plant seedy, instant plant kapsuły i woreczki. No zobaczcie, że naprawdę zarobek jest maksymalny. To, co tutaj sobie kupicie, to w zupełności wam wystarcza. Powiem tak, ja osobiście kapsuły kupuję na Trading Plaza, tutaj diamentowe seedy tutaj kupuję w tym merchancie, bo on co 3 minuty się jednak odświeża. Po update'cie jest to bardzo szybko. Tutaj co 3 minuty, w zasadzie każdy merchant się co 3 minuty odświeża, więc warto do niego podejść. Jeżeli macie już nazbierane kapsuły, to tylko sobie tutaj stanąć i co 3 minuty podejść, zobaczyć. W międzyczasie możecie sobie zbierać tutaj coś, tam coś, w kopalni coś. To jest naprawdę fajny sposób, możecie naprawdę dużo zarobić. Także tak jak mówię, ten Instant Plant jest epickim itemkiem. Kupujcie go, róbcie te diamenty, róbcie je naprawdę szybko. Jeszcze raz powtarzam, 336 milionów na dzień, to jest 24 huge za aktualną cenę, bo aktualnie są po jakieś 14 milionów. Polecam wszystkim ten sposób. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Zostawcie subika, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bardzo mi to pomoże. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!